15. Jak mam za cicho, to też mi powiedz. 5, 4, 3, 2, 1. Start. 50. Lewy 2 pod górę. 20. Prawy 2 bardzo ciasno. Przez szczyt do końca lewą, mocno hamuj. Do końca lewą, mocno hamuj. Prawy 1 za znak późny. Późny. 30, prawy 3 zacisk. Prawy 3 zacisk. 50. Lewy 2. Lewy 2, 50. 50. Lewy 1 wokół wysepki. Prawy 3 pod górę. Prawy 3 pod górę, hamowanie, opony od prawej. 50. Lewy 3 i trzymaj prawą beczkę od prawej, nawrót. Prawy 5, za szczytem, hamowanie od prawej. Hamowanie od prawej. Opony od prawej. Lewy 2 i prawy 1 za wysepkę. 100, hamowanie opony od prawej. 50, lewy 5 i trzymaj prawą. Beczka od prawej 450.
Mamy. Spoko. Luzik.
No tylko ta opona niepotrzebna, nie?
No ale tak było wiadomo.
<laughs> Tu się wyłącza?
Tak.